Witam wszystkich entuzjastów druku 3D na kanale ALTWAY Shop. Oczywistym jest, iż ukończenie pracy przez drukarkę to jeszcze nie koniec. Wielokrotnie model wymaga dopracowania, nie wspominając już o konieczności usunięcia ewentualnych suportów. Aby osiągnąć końcowy efekt bez problemów, dobrze jest zaopatrzyć się w odpowiednie narzędzia. Z myślą o naszych aktualnych, a także potencjalnych klientach poszerzyliśmy naszą ofertę o zestawy narzędzi usprawniających pracę nad waszymi wydrukami. Są to zestawy firmy Mintion. Oto kilka przykładowych zestawów. Zestaw do gratowania, prosty i skuteczny sposób na szybkie wygładzenie krawędzi oraz drobnych detali Twoich modeli. Zestaw profesjonalny. Zestaw dla wymagających użytkowników. Charakteryzuje się wysoką trwałością, precyzyjnym wykonaniem oraz ergonomią zapewniającą wygodę pracy. Kompleksowy zestaw narzędzi. Kompletny zestaw niezbędnych narzędzi do każdego warsztatu 3D. Idealny, gdy chcesz mieć wszystko pod ręką, w jednym miejscu. Zestaw czyszczący. Czyste wydruki zaczynają się od czystego stanowiska. Zestaw czyszczący zadba o to, by Twoja drukarka i przestrzeń robocza zawsze były w idealnym stanie. Pełna oferta zestawów, jak i wiele innych produktów, dostępna jest na stronie naszego sklepu altway.shop. ALTWAY Shop jest oficjalnym dystrybutorem firmy Fnerci i oferuje szeroki asortyment jej produktów. Zapewniamy gwarancję i wsparcie techniczne. Prowadzimy sprzedaż zarówno detaliczną, jak i hurtową. Oferujemy również szeroką paletę filamentów do druku 3D, takich firm jak Prorok, Isan i Winky. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku i zapraszam do subskrypcji naszego